Atak łącznie na koncie tych zawodników 22 gole już w tym sezonie. Zwolnił krążek po rykoszecie. Szansa, żeby znów oddalić grę i Słowakiewicz błąd, przejmują Nowotarżanie. Jelinek, Miarka, no ten krążek odbił się dosyć niespodziewanie dla Bramadyjczyk. I świetnie! Z powrotem zwrotne podanie miejsca, ale wycofanie do Maciasia. Jest pusta bramka, dobitka, świetna jednak interwencja Pawła Bizuba. Krężołek i Bizub. Hokeiści GKS-u. A teraz muszą skupić się na ligowej rzeczywistości. Bepiersz! Bizub znowu skutecznie. Bez takiego dłuższego przestoju oczywiście tutaj nie będzie. Jelinek. Jelinek ładnie zrobił sobie miejsce. Ale spadł. Hitosato. Hitosato, wrzutka, Bizub na raty, nie złapał krążka, jeszcze zamieszanie i udało się wypchnąć go gdzieś w okolicy. Kapica. Muszą uważać, bo w czwórkę też da się stracić gola. Fraszko, Fraszko czy Bizub? Fraszko, gol! 1-0 dla GKS-u. W osłabieniu GKS Katowice wyprowadza cios dający prowadzenie w tym meczu Bartosz Fraszko. Błąd w przejęciu krążka. Kapica zgubił ten krążek w strefie neutralnej. Przepchnął się Bartosz. Rywale są bardziej i mniej atrakcyjni, to też pewnie ma znaczenie. Fraszko, jest rozegranie i świetna okazja. Brandon McGee, nieźle, no i Power, nie będzie uwolnienia. Ładnie Wielkiewicz, ale przestrzelił w dobrej sytuacji. Kapitan. Kto sprytniejszy, kto bardziej cwany przy przejęciu krążka, ale gol! Jelinek posłał krążek spod niebieskiej. Zasłonięty Maciej Miarka, krążek wpadł gdzieś pod poprzeczkę bramki GKS-u Katowice. No i dosyć niespodziewanie mamy doprowadzenie do wyrównania. Nagrodzona ta ambicja Podhala Nowy Targ, nagrodzone Wielkiewicza. No była okazja ku temu, żeby nawet Nowotarżanie ten dorobek bramkowy mieli wyższy. Monto, mocno znowu Bizub. Nie mógł Fritsch próbować strzału. Od razu na bramkę jeszcze raz. No i Power. Worwa! Worwa! Szczęśliwie dla Magii. Teraz on ma mnóstwo miejsca. Magii! Bizub jednak wyczuł intencję strzelca, że będzie Fraszko pod niebieską Magii. Właśnie Kanadyjczyk. Pasiut, Bizub.
Teraz okazja dla Podhala na gola numer 2, ale Miarka. Aktywa spojrzenia. Jeszcze z bliższej odległości Bizub, zamieszanie, krążek w rękawicy bramkarza pod... Pusta bramka, otwarta, Olson, Bizub. I ostatecznie bramkarz Podhala Nowy Targ mrozi gumę. Wielkiewicz. Wielkiewicz broni Miarka. Hitosato. I gol! Nie, nie ma gola. Słupek. Zadzwoniło. Magi. Kolusz, Bizub kaskiem. Jak Blomqvist, jak Krężołek, jak Olson. No tutaj można wymieniać na Jana Kija, ale to wszystko w wolnym tempie. Teraz Fraszko ma szansę, pusta bramka, nie ma dobitki, nikt się nie zorientował, jeszcze próbuje Magi, wcisnął gumę z najbliższej odległości. Nie podziałali defensorzy Podhala, leżał już Paweł Bizub, miał bardzo trudne zadanie, ale tam zakotłowało się bardzo poważnie i kiedy 44 sekundy przed końcem kary Magi dał prowadzenie GKS-owi Katowice. Na bramce GKS-u. Jest taka próba Miarka. Wiczanie. Hitosato, Mikola Bizub. Maunula. To. Jest okazja i jest gol! Świetny strzał Brandon McGee. No on ma ten nadgarstek ustawiony perfekcyjnie, a to jest chyba jego dzień. Drugi gol Kanadyjczyka w tej sytuacji. Bartosz Fraszko notuje asystę, a McGee najeżdżając huknął jeszcze chyba od poprzeczki, ten krążek się zdołał odbić. Jeszcze Fraszko, Bizub nie obronił tego strzału. Bartosz Fraszko po raz drugi w tym meczu, po raz drugi w osłabieniu. 4-1 dla GKS-u. Na tyle mocne to było uderzenie, że krążek wtoczył się do nowotarskiej bramki. Jeszcze okazja dla Nowotarżan. Miarka. Hitosato. Bizub. Jeszcze za Moksanen. Miarka zmuszony do kolejnego. Sukces mistrza Polski i aktualnego lidera Polskiej Hokej Ligi GKS Katowice. Tauron Podhale Nowy Targ 4-1.